Państwa, pięć minut, pięciominutowe, za, pięciominutowe zawody, pięciominutowa walka. Co się wydarzy w tym pojedynku? Zaraz się przekonamy. Małysz, Makłowicz, Mazurek i Marciniak. cztery M. A mogło być pięć, byłoby śmieszniej, ale mamy tylko cztery.
Mm.
mBank sponsorem i... No, ruszyli tak powolutku, ale ruszyli na siebie.
Ruszyli prosto na siebie, tak jakby byli dobrani w pary z góry. Robert Makłowicz tańcuje z Mazurkiem, ale to nie jest przyjemny taniec, proszę państwa, to jest od razu przypięcie. Nie ma jednak, ponieważ Adam Małysz z jakiegoś powodu ratuje Roberta Makłowicza. Robert Mazurek, jak prawdziwy zdrajca, atakuje od tyłu, natomiast nie udaje mu się.
Tak, no tutaj...
A, teraz mu się udało.
Tutaj komentatorka może nie wiedzieć, no ale oczywiście e, kto przypnie, ten wygrywa, także no muszą oni tutaj e, każdego przypinającego będą pewnie tutaj blokować przed e, przypięciem, także no zobaczymy, kto tutaj, kto kogo przechytrzy, kto ma największą szansę na przechytrzenie swojego przeciwnika. Zobaczmy, Szymon Marciniak teraz tutaj tańcuje, nie obija tutaj Roberta Mazurka, o tytanową e, posadzkę go przypina. Ja nawet nie wiedziałem, że można przypiąć w tym pojedynku poza... poza granicami ringu, także widzimy, że Fatal mBank Way.
Moi drodzy, ale co się dzieje z Robertem Mazurkiem?
Widzicie, co, co się tam za
Robert, Robert, Roberto Mazurek został wykrzywiony, moi drodzy. Jezus Maria, Szymon Makłowicz, przepraszam, tak.
to, to Makłowicz był.
Szymon Marciniak oszalał też. Ja chciałam zauważyć, jaki był agresywny przed chwilą.
Tak, wyciągnął nieznany tutaj nam przedmiot, jest to kij baseballowy, otoczony tutaj tymi kolczastą maczuga, ależ tu się dużo dzieje, no panowie.
Maczuga. Kolczasta maczuga.
Zostało tylko trzy minuty czterdzieści sekund do zakończenia tego pojedynku. Na razie wydaje się, że, o Jezu, co robi ma... Matko Boska, co tam się wydarzyło między e, Makłowiczem i Marciniakiem. E, Marciniakowi teraz troszkę klatka piersiowa skoczyła, czyżby jakieś problemy z sercem, ciężko powiedzieć.
Nie wiadomo, natomiast Robert Makłowicz już się za niego bierze, proszę państwa, i piękny suplex. Adam Małysz gdzieś tam się ukrywa, Robert Mazurek kopnięty w krocze, tutaj ktoś to nagrywa, ja nie wiem, czy to jest dozwolone. I teraz, proszę państwa, Mazurek na posadzce razem z Makłowiczem. Adam.
Wyciągnięty został stół przez Adama Małysza, który teraz wrzuca do ringu pana Marciniaka. Widzimy nasz sędzia, on jest też delikatnie tutaj oszołomiony, on nie wie w ogóle, co ma robić, czy ma wchodzić na ring, czy może być poza ringiem.
Ja myślę, że on może się czuć e, skonfundowany przez to, że jest Szymon Marciniak po prostu, no, czyli mamy już sędzię, tak?
Tak, on czuje się pewnie niepotrzebny, ale jak, ale jak tu w ogóle sędziować mecz sędziego, proszę państwa?
Czyli no tak jakby, wiesz, dokładnie, dokładnie. Zgadza się. Piękny suflet Makłowicza. Taki komentarz się pojawił od naszego ukochanego Grzesia. E, zgadzamy się, to był piękny suflet w wykonaniu Makłowicza. Niestety teraz Robert Mazurek próbuje go przypiąć. Czy ktoś go powstrzyma? I tak po raz kolejny jest to Adam Małysz. E,
Tak, który teraz obija głowę Roberta Mazurka. Prosto ten taki stalowy tutaj e, posąg, tak zwany, e, tak zwany słup, oczywiście z tytanu i magnitudy, czy z czegoś tam, co ja w ogóle gadam, proszę państwa, nie ma takich słów w ogóle na świecie, ale zobaczmy, bo teraz Adam Małysz, który prowadzi sobie Marciniaka, nie, nie prowadzi, Marciniak kontruje, dwie minuty do zakończenia pojedynku.
tak zwany słup. No ktoś tu musi w końcu zareagować, ktoś musi spróbować, znaczy były już dwie próby przypięcia, ale wydaje mi się, że to jest niewiele, jak na to, że zostało nam zaledwie dwie minuty.
E, Adam Małysz się roluje, Robert Makłowicz sięga po drzwi.
Drzwi, no... Nie drzwi w Federacji Meme Wrestling, proszę państwa, jest to coś pierwszego. Zobaczmy, mamy podwójną próbę przypiercia. Kto kogo przypina, kto wygra? Dwa.
Raz, dwa.
I... i sędzia, raz, dwa, trzy, nie, sześć?
Co się stało?
O co chodzi? Było sześć?
Co się stało?
Nie wiadomo, sędzia chyba oszalał.
Było trzy i trzy, ale on może uznał, że nikt nie może wygrać, bo są dwa naraz?
No właśnie. I teraz Makłowicz, zobaczmy suflecik Makłowicza, powerbomba, która mogła zniszczyć tutaj kręgosłup Szymona Marciniaka.
Nie wiem.
Adam Małysz, on jest, widzimy, Mazurek go błaga.
O, Robert Makłowicz się oświadcza.
To ma Mazurek przecież.
No, Mazurek, <laughs> przepraszam, Roberty dla mnie się mieszają, moi drodzy.
Ale zobaczmy, bo Makłowicz przypina. Raz, dwa i Makłowicz zrobił to!
Raz, dwa, trzy. Robert Makłowicz, moi drodzy, dokładnie tak jak przewidzieliście w ankiecie.